Każdy człowiek jest jak odcisk kciuka, jest zupełnie inny. Bardzo mocno to uwzględniamy, podchodzimy do każdego klienta indywidualnie, spełniając jego indywidualne potrzeby. Cześć, jestem Michał z W G Tax. Moi klienci cenią mnie najbardziej za partnerskie podejście. Mamy założenie takiej strategii, że my i klient jesteśmy tak jakby w jednej drużynie piłkarskiej, gramy do tej samej bramki. Czyli rośniemy razem z naszym klientem. Znaczy, to jest bardzo dobre rozwiązanie, chociażby z tego względu, że zaktywizuje trochę zaangażowanie po stronie klienta. Na pewno najłatwiej będzie skorzystać osobom, które są bardzo informatyczne, łatwo będą sobie mogły przyswoić nowe rozwiązanie, ale patrząc tak generalnie na całość, jak jest zbudowany ten program, no to jest bardzo intuicyjny, więc myślę, że nie będzie dużych problemów, żeby osoby starsze też sobie z tym rozwiązaniem poradziły. Myślę, że bardzo, bo pomoże ujednolicić tą komunikację do jednego kanału. Jak jest jeden przepływ informacji w jednym miejscu, to jest to bardziej uporządkowane. Mniejsze ryzyko wystąpienia jakiegokolwiek błędu.